Jestem Chrystusem. Podczas gdy działam z najwyższych sfer boskiej twórczej świadomości, mój wpływ otacza wasz świat. Mówiąc metaforycznie, jestem świadomością tak odległą od waszego świata, jak wasze słońce jest odległe od ziemi. Jeśli jednak szczerze mnie wzywacie, jestem tak blisko was, jak to konieczne, aby wam pomóc. Będzie wielu, którzy nie będą mogli otrzymać tych listów. Tacy ludzie nie są jeszcze na nie gotowi. Będą tacy, którzy będą próbowali stłumić swoje istnienie, ponieważ te nauki będą zagrażać ich źródłom utrzymania i religii. Nie uda im się. Te listy zostaną wzmocnione przez opozycję. Znajdą się tacy, którzy przyjmą te listy z radością, gdyż w głębi duszy poznali, że poza religiami świata istnieje prawda, rzeczywistość istnienia. To są ludzie, którzy będą prosperować i ostatecznie uratują świat przed samozagładą. Rozpocznę teraz moją autobiografię od miejsca, w którym przerwałem w moim ostatnim liście. Celem przekazania wam niektórych szczegółów biograficznych mojego wejścia do życia publicznego jako nauczyciela i uzdrowiciela jest ożywienie moich młodzieńczych postaw i zachowań, okoliczności, w których osiągnąłem własny stan uduchowionego człowieczeństwa. Ważne jest, abyście byli w stanie wyobrazić sobie Palestynę taką, jaka była, kiedy byłem na ziemi, i wyraźnie dostrzec wewnętrzne konflikty, jakie moje nauki wzbudziły w ludziach indoktrynowanych w wierzeniach żydowskich i tradycyjnych obrzędach. Konflikty te leżą u podstaw niezdolności ewangelistów do dokładnego zapisania wszystkiego, czego próbowałem ich nauczyć. W Ewangeliach często pojawiają się odniesienia do moich przypowieści opisujących rzeczywistość Królestwa Niebieskiego lub Królestwa Bożego. Niezależnie od tego, jakiego określenia użyli ewangeliści, ale nigdzie nie podjęto żadnej próby sięgnięcia do samych słów, zbadania figur retorycznych lub podniesienia duchowego znaczenia Królestwa Bożego lub Królestwa Niebieskiego. Kiedy będę mówił o moich prawdziwych kazaniach wygłaszanych do ludu w świetle moich doświadczeń na pustyni i waszej własnej znajomości faktów naukowych, będziecie w stanie wreszcie zrozumieć trochę tego, czego próbowałem uczyć w tym czasie. Ponieważ w dużej mierze poniosłem porażkę, konieczne jest podjęcie kolejnej próby na początku tego wieku, tego tysiąclecia. Ponieważ to na mojej uprzywilejowanej, najwyższej duchowej wiedzy i przenikliwości zostanie założony i rozwinięty następny wiek. Było i jest niezbędne dla nauczyciela takiego jak ja i jakim byli inni, abyśmy byli niezwykle wrażliwi i całkowicie oddani mentalnie i emocjonalnie w poszukiwaniu prawdy istnienia, aby dobierać słowa tak, by opisać ludziom na ziemi, uwięzione w słowach to, co tkwi w kreatywnym, uniwersalnym wymiarze, w stanie nieuformowanym.
Gdyby nie tacy natchnieni nauczyciele, gotowi na kontakt, osobiste doświadczenie i wchłonięcie, aby promować przyszłą ewolucję duchową, ludzie na ziemi pozostaliby w nieświadomości wszystkiego, co leży poza ziemią. I nie tylko to. Mówi się, że Biblia jest najczęściej czytaną księgą na świecie. W obecnej formie spełniła ona swoje zadanie. Nowy Testament w obecnej formie, z całym bagażem błędnych interpretacji, odstrasza ewolucję duchową. Nadszedł czas, aby przejść do nowej sfery mistycznej percepcji i zrozumienia. Ponieważ nie mogę ponownie zejść do ludzkiego ciała, aby rozmawiać ze światem, a mam inne wymiary, którym służę, wyszkoliłem wrażliwą duszę do przyjmowania i transkrypcji. To najbardziej zbliżone do rozmowy z Tobą osobiście. Mam nadzieję, że będziecie w stanie to przyjąć i zaakceptować. Wydarzenia i uzdrowienia opisane na kolejnych stronach nie są ważne. Miały one miejsce, ale zostały podane jedynie po to, aby umożliwić wam zrozumienie ich prawdziwego duchowego znaczenia. Chcę, żebyś podczas czytania powiązał warunki panujące ponad dwa tysiące lat temu z twoim obecnym życiem i czasami. Chcę, abyście postrzegali osobę Jezusa jako ikonę tego, co ostatecznie może osiągnąć każdy człowiek, który jest gotowy i chętny, aby zostać członkiem, założycielem Królestwa Niebieskiego na ziemi. Chociaż ludzie w waszym obecnym świecie są, jak to nazywacie, wyrafinowani, wielkogłowi w swojej nowoczesnej wiedzy i uczeniu się, zaznajomieni ze współczesnymi manierami i nowymi sposobami wzajemnych relacji. W zasadzie ludzie te wszystkie lata temu byli tacy sami jak wy. Byli kontrolowani i motywowani wyłącznie przez swoje bliźniacze impulsy. Wiązanie, odrzucenie, pragnienie, odpychanie. Tak jak wy teraz. Kochali, nienawidzili, krytykowali, potępiali, oczerniali i plotkowali. Mieli ambicje wzniesienia się na szczyt społeczeństwa, gardzili tymi, którzy ponieśli porażkę w życiu, potajemnie spali z innymi, jak to nazywacie, i drwili z tych, którzy byli pod jakimkolwiek względem inni od nich samych. Aby pomóc wam w pełni zrozumieć i wejść w mój czas na ziemi, moja świadomość zstąpiła na wasz poziom ziemskiej egzystencji, aby jeszcze raz doświadczyć osoby Jezusa oraz emocji i wydarzeń, w które byłem zaangażowany. Kiedy opuściłem pustynię? Kiedy opuściłem pustynię i postawiłem stopę na drodze prowadzącej do mojej wioski Nazaret, nadal byłem uniesiony, ogromnie radosny wiedzą, która została mi tak chwalebnie objawiona na pustyni. Skupiałem swoje myśli całkowicie na wszystkim, czego się nauczyłem, a jeśli moje myśli błądziły ku moim wcześniejszym negatywnym formom myślenia, szybko zwracałem się do Ojca po inspirację i determinację w przezwyciężeniu ich. W ten sposób stale powracałem do świata świadomości i zrozumienia.
Niektórzy ludzie patrzyli na mnie krzywo, widząc moją radość, a także mój brudny, zaniedbany wygląd. Zastanawiali się, czy jestem zadowolony z picia. Inni patrzyli na mnie z odrazą. Zamiast reagować gniewem, jak to miało miejsce w przeszłości, przypomniałem sobie, że zostałem obdarzony wizjami i wiedzą, których nawet nie mogli sobie wyobrazić. Pobłogosławiłem ich i modliłem się, aby w podobny sposób otworzyła się ich wewnętrzna wizja i spokojnie kontynuowałem podróż do mojego domu. Byli jednak wieśniacy, którzy ze współczuciem patrzyli na mój żałosny stan i spieszyli do swoich domów, aby przynieść mi chleb, a nawet wino, aby pomóc mi w drodze. Zawsze znalazł się ktoś, kto zaoferował schronienie na noc. Życie ojca rzeczywiście zaspokajało wszystkie moje potrzeby i zapewniało mi ochronę, jeśli tego potrzebowałem. Przez cały ten czas nie powiedziałem ani słowa o moich tygodniach na pustyni. Poczułem, że jeszcze nie nadszedł ten czas. W końcu dotarłem do mojego rodzinnego miasta Nazaret, a mieszkańcy wioski otwarcie szydzili, wskazując na moją brudną osobę i podarte ubrania. Brudna, leniwa włóczęga to jedne z milszych słów rzucanych pod moim adresem. Podszedłem do drzwi mojej matki z uczuciem lęku, bo wiedziałem, że będzie bardziej zszokowana niż jej sąsiedzi, kiedy zobaczy mnie stojącego przed nią. Chudy, kości prześwitujące przez skórę, zapadnięte oczy i zapadnięte policzki, twarz spalona na czarno i wargi pokryte pęcherzami od słońca, broda długa i niesforna. Moje ubrania! Byłaby oburzona, gdyby zobaczyła moje ubrania. Ich pierwotny kolor został całkowicie przyćmiony pustynnym kurzem, a materiał był podarty i postrzępiony. Wszedłem po schodach i przygotowałem się, by wytrzymać żar wściekłości mojej matki. Kiedy zapukałem, drzwi otworzyła moja siostra. Spojrzała na mnie z otwartymi ustami, szeroko otwartymi oczami, przerażona. Po czym zatrzasnęła mi drzwi przed nosem. Słyszałem, jak biegła na tył domu i krzyczała. Mamo, przyjdź szybko, za drzwiami stoi brudny starzec. Słyszałem, jak mama mamrocze coś do siebie ze złością, spiesząc do drzwi. Otworzyła i stała zszokowana. Uśmiechnąłem się, ale przez chwilę patrzyła na mnie od góry do dołu z rosnącym przerażeniem. Gdy uświadomiła sobie, że to okropne stworzenie to rzeczywiście jej krnąbrny syn Jezus. Wyciągnąłem do niej rękę i powiedziałem: wiem, że sprawiłem ci wiele bólu, ale czy możesz mi pomóc? Natychmiast jej wyraz twarzy się zmienił i wciągając mnie do środka zabezpieczyła drzwi. Szybko, powiedziała do mojej przestraszonej siostry. Przestań hałasować i zagotuj wodę. Twój brat jest głodny. Nie ma znaczenia, w jakie kłopoty się wpakował. Należy do nas, trzeba się nim opiekować. Delikatnie pomogła mi zdjąć ubranie, pochyliła się nad dużym pojemnikiem z wodą i wyszorowała mnie do czysta. Umyła i przystrzygła moje włosy i brodę oraz lekko posmarowała rany na ciele i ustach maścią leczniczą. Żadne z nas nie przerywało milczenia.
Delektowałem się miłością, jaką mi okazała, i próbowałem okazać swoją wdzięczność w bardziej delikatny i wrażliwy sposób. Pomogła mi założyć czystą szatę, posadziła mnie do skromnego posiłku składającego się z chleba, mleka i miodu. Niechętnie podała mi wino, żeby dodać mi sił, ale było oczywiste, że uważała, że to wino było przyczyną mojego szokującego położenia. Następnie zaprowadziła mnie do łóżka i przykryła kołdrą. Spałem kilka godzin i obudziłem się wypoczęty, w świetle słońca widocznego za oknem. Pragnąłem teraz porozmawiać z mamą, powiedzieć jej, że rzeczywiście jestem Mesjaszem, ale nie takim, jakim wyobrażali sobie Żydzi. Mógłbym ocalić ludzi od złych skutków ich grzechów. Mogłem pomóc im znaleźć zdrowie, obfitość, zaspokojenie potrzeb, bo mogłem ich teraz nauczyć dokładnie, jak świat został stworzony. Kiedy próbowałem jej powiedzieć, zaczęła od podekscytowania i zachwytu. Zerwała się na równe nogi i chciała pobiec, żeby powiedzieć sąsiadom, że jej syn rzeczywiście jest Mesjaszem. Powinni usłyszeć, jak ładnie teraz mówił, pościł na pustyni. Ale powstrzymałem ją przed zrobieniem tego. Powiedziałem, że nie powiedziałem jej jeszcze tego, co mi zostało objawione. Jedną z najważniejszych rzeczy, których się nauczyłem, było to, że ortodoksyjni Żydzi całkowicie mylili się w swojej wierze w mściwego Boga. Coś takiego nie istniało. To ją przeraziło i zdenerwowało, więc wykrzyknęła: Jak więc Jehowa będzie rządził światem i uczyni nas dobrymi oraz będzie słuchał swoich proroków, jeśli nas nie ukarze? Czy jesteś teraz tak duży, że zamierzasz powiedzieć arcykapłanom o ich sprawach przekazanych im od czasów Mojżesza? Czy zamierzasz przynieść więcej wstydu temu domowi? Zaczęła płakać, mówiąc ze złością: Nie zmieniłeś się ani trochę, zmieniłeś tylko to, co mówisz. Nie przyniosłeś nic poza smutkiem. Jak mogłam kiedykolwiek wierzyć, że będziesz Mesjaszem? Swoimi dziwnymi pomysłami doprowadzisz ludzi tylko do jeszcze większych udręk. Moi bracia usłyszeli jej płacz i przybiegli, chcąc wyrzucić mnie z domu. Ponieważ nie chciałem awantury, zaproponowałem, że wyjdę w spokoju. Gdy tak zareagowała moja mama, mogłem być pewien, że wszyscy inni zareagowaliby tak samo na to, co chciałem im powiedzieć. Zdałem sobie sprawę, że potrzebuję spokojnego czasu, absolutnego odpoczynku i ciszy, w którym zebrałbym wszystkie swoje myśli i doświadczenia. Będę się modlić o natchnione wskazówki, jak najlepiej zwrócić się do Żydów z moim przesłaniem dobrej nowiny. Byłem pewien, że życie ojca zaspokoi moją prośbę i znajdę gdzieś odpowiednie lokum. Moja matka, choć wściekła z powodu mojej pozornie roztropnej postawy, była jednak rozdarta uczuciem miłości i współczucia dla mojego wychudzonego ciała.
Odrzuciła wszystko, co zdawało się mnie reprezentować. Buntowniczość, pogardę dla religii żydowskiej, apodyktyczny stosunek do władzy, moją samowolę i arogancję, ale nadal mnie kochała i głęboko się bała, że w końcu wpadnę w większe kłopoty niż kiedykolwiek myślałem. Upomniała moich braci, nakazując im wstrzymanie się od hałaśliwych kłótni i zwróciła się do mnie. Możesz tu zostać, dopóki nie poczujesz się lepiej, powiedziała. Być może skoro już tu jesteś, uda mi się przemówić ci do rozsądku. Mogę ci teraz powiedzieć, że jeśli wyjdziesz na ulicę i zaczniesz rozmawiać z ludźmi tak jak ze mną, skończysz w jeszcze gorszym stanie niż kiedykolwiek. Dobrzy ludzie będą pluć i rzucać w ciebie śmieciami. Jesteś hańbą dla swojej rodziny. Zatem pomimo jej złości roześmiałem się. Podziękowałem jej i pocałowałem ją gorąco. Chętnie pozostałem przy niej, wiedząc doskonale, że pod złością kryje się w niej wielka troska o mnie. Dobrze mnie nakarmiła i uszyła mi nowe, dobre ubrania. Doceniałem wszystko, co robiła, aby poprawić mój wygląd, ponieważ wiedziałem, że aby móc swobodnie poruszać się między bogatymi i biednymi, muszę nosić przyzwoity ubiór. Czasami w domu brakowało żywności. Czerpiąc z mocy ojca, uzupełniałem jedzenie, nic nie mówiąc. Matka też nic nie mówiła. Widziałem, że ze smutkiem zastanawiała się, czy do wszystkich moich złych nawyków dodałem także kradzież. Potem przyłapała mnie za świeżo upieczonym bochenkiem w rękach i wiedziała, że nie wyszedłem z domu, żeby go kupić, ani też tego dnia nie korzystałem z pieca. Nic nie powiedziała, tylko posłała mi długie, zamyślone spojrzenie. Widziałem, jak w tym momencie zmieniło się jej nastawienie. Nie była już pewna swego gruntu. Zaczęła kwestionować swój stosunek do mnie, a także prawdziwość moich wypowiedzi. Co naprawdę przydarzyło mu się na pustyni? Jak mógłby upiec bochenek chleba bez ognia, mąki i drożdży? Co to znaczy? Czy to Mesjasz? Wtedy mój brat skaleczył się w rękę. Kiedy ropiało, bardzo go bolało. Pozwolił mi położyć ręce na swojej ranie i cicho się modlić. Widziałem, że poczuł, jak moc przepływa do jego dłoni, ponieważ dziwnie się na mnie patrzył. Ból zniknął, powiedział krótko. Odchodząc był gburowaty i wiedziałem, że choć poczuł ulgę, że uwolnił się od bólu, nie lubił mnie za to, że mogłem mu pomóc. Wyczułem jego zazdrość. Moja siostra oparzyła się w rękę, a inny brat często skarżył się na silne bóle głowy. Udało mi się wyleczyć ich oboje. Moi bracia i siostry zaczęli żartować na temat moich magicznych mocy. Zastanawiali się, jakie zło mogę im wyrządzić, jeśli mnie rozzłoszczą. Napięcie w domu pogłębiało się i poczułem smutek z powodu mamy, która tęskniła za spokojem w domu.
Ale zauważyła zmiany w moim zachowaniu i cieszyło ją to. Byłem cichszy, wyraźnie kontrolowałem prawdopodobne wybuchy, powstrzymywałem swoją energię, powstrzymywałem niecierpliwość, nie kłóciłem się już. Stałem się bardziej troskliwy, słuchałem jej kobiecych narzekań, pomagałem jej w domu, naprawiając połamane meble i chodziłem po wzgórzach do odległych gospodarstw, aby znaleźć potrzebne jej owoce i warzywa. Pokochałem ją czule i ze współczuciem, tak jak należy kochać matkę. Któregoś dnia odważyła się mnie zapytać, czy nadal twierdzisz, że Jehowa to mit? Hiob powiedział, że gdyby Jehowa wstrzymał jego oddech, wszelkie ciało upadłoby razem. To jest Jehowa, w którego wierzę i którego widziałem. Nikt nie widział Jehowy, oznajmiła stanowczo. Widziałem tego, co powodowało wszystko do istnienia, odpowiedziałem cicho. Nazywam go Ojcem, ponieważ to jest miłość doskonała. Miłość doskonalsza od matczynej, dodałem, uśmiechając się do niej. To działa w całym procesie tworzenia, poprzez i dla niego. To Ojciec we mnie przyniósł wam to, czego potrzebowaliście w domu i tak szybko uzdrowił moich braci i siostry. Widziałem, że zaczyna rozumieć trochę z tego, co powiedziałem. A co z grzechem? Zapytała. Nie ma grzechu w naszym rozumieniu. Rodzimy się, aby zachowywać się tak, jak postępujemy. Musimy znaleźć sposób na przezwyciężenie naszych ludzkich myśli i uczuć, ponieważ oddzielają nas one od ochrony Ojca i przynoszą nam choroby i nieszczęścia. Kiedy nauczymy się, jak pokonać ja, wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Moja matka odwróciła się w milczeniu, najwyraźniej zastanawiając się nad tym, co jej powiedziałem. Ale nie była już zła. Wiedziałem, że myśli o moich wypowiedziach i zdałem sobie sprawę, że wywrócą do góry nogami jej bezpieczny i dobrze znany świat. Gdyby nie wiara w Jehowę grożącego srogą zemstą, gdyby ludzkość była niesforna, czułaby się zagubiona i niepewna. Zastanawiałaby się, jak poradziłby sobie świat, gdyby kontrolowanie złych uczynków własnych i innych pozostawiono wyłącznie ludziom. Nawet królowie i namiestnicy byli niegodziwi w swoich czynach. Czym by się to skończyło, gdyby Jehowa nie rządził i nie karał grzeszników? Odzyskując siły, pilnie studiowałem Pismo Święte, aby móc z ufnością spotkać faryzeuszy i uczonych w Piśmie. Konieczne było także, abym wiedział, co napisano o Mesjaszu, ponieważ byłem przekonany, że jestem tym, o którym mówili prorocy. Mógłbym rzeczywiście wybawić, ocalić ludzi od nieszczęścia, chorób i biedy, a nawet przywrócić im zdrowie i pomyślność, ukazując im prawdę o Królestwie Niebieskim i rzeczywistości Ojca. Kiedy poczułem, że jestem wystarczająco przygotowany, aby wyjść, nauczać i uzdrawiać, aby uspokoić moją mamę, zgodziłem się pójść w jeden szabat do synagogi w Nazarecie i porozmawiać ze zgromadzeniem. Jak zwykle wstałem i podano mi Izajasza do przeczytania. Wybrałem fragment przepowiadający przyjście Mesjasza, który uwolni Żydów z wszelkiego rodzaju niewoli.
Duch Pański nade mną, bo tak jest, namaścił mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom uwolnienie i przywrócenie wzroku niewidomym, abym wypuścił na wolność uciśnionych, aby ogłaszać rok łaski Pana. Potem usiadłem i powiedziałem: dziś ujrzałeś, jak wypełniło się we mnie to proroctwo. Na twarzach mężczyzn widać było szok i zdumienie, ale mówiłem dalej, wiedząc, że Ojciec powie mi, co mam powiedzieć. Słowa padły bez wahania. Opowiadałem o moich doświadczeniach na pustyni i opowiedziałem moją wizję dziecka dorastającego do wieku męskiego, przez cały czas zupełnie nieświadomie owijającego się mentalnymi więzami i łańcuchami, w ten sposób oślepiając i zamykając się w wewnętrznej ciemności i odcinając się od Boga. Wyjaśniłem, że postępując w ten sposób narazili się na ucisk ze strony najeźdźców, niewolnictwo, biedę i choroby. Bo Bóg jest światłem, powiedziałem. A światło jest istotą wszystkich rzeczy widzialnych, a światło jest miłością, która sprawia, że człowiek może cieszyć się wszystkimi rzeczami. Wszelkie błogosławieństwa obfitości i zdrowia były dla niego swobodnie dostępne. Ten, który kochał Boga umysłem, sercem i duszą i żył ściśle według praw Bożych. Kiedy skończyłem, w synagodze zapadła zupełna cisza. Poczułem, że zgromadzenie przeżyło coś dziwnego i potężnego. Zostało wzniesione na wyższy poziom myślenia i nie chciałem, żeby nic zakłócało transcendentalny spokój tej chwili. Potem rozpoczęły się szepty między sobą. Zastanawiali się, kim jestem. Niektórzy byli przekonani, że jestem tą osobą, Jezusem, której rodzina była znana we wsi, lecz inni nie mogli się z tym pogodzić, gdyż mówiłem jako osoba posiadająca władzę. Niestety poczułem, że powracają moje dawne reakcje na tych religijnych mężczyzn. Wiedziałem, że w przeszłości mną gardzili, więc spodziewałem się odrzucenia. Wróciłem do mojego starego, wymagającego podejścia i całkowicie ich rozzłościłem. Swoimi ludzkimi reakcjami sprowadziłem katastrofę, którą prawie przepłaciłem życiem. Młodsi mężczyźni ponaglani przez starszych rzucili się na mnie i zaciągnęli mnie na najwyższy szczyt klifu, aby rzucić mnie na śmierć. Ale ja modliłem się do mojego Ojca o wybawienie. Nagle wydawało się, że byli tak poruszeni, że ledwo wiedzieli, co robią i zwrócili się przeciwko sobie. Udało mi się wymknąć spośród nich i uciec. To było dziwne. Wydawało się, że nie zauważyli mojego wyjścia. Mocno wstrząśnięty moim przeżyciem, udało mi się wysłać wiadomość do mojej matki, że natychmiast opuszczam Nazaret i udaję się do Kafarnaum, łaskawego miasta nad Morzem Galilejskim.